No dzień dobry. Niedziela Boża jest, wypadałoby pooglądać jakiś program choroszczansko-rozrywkowy, teleturniej, <laughs> więc lecimy z kolejnym quizem i mam nadzieję, że dzisiaj nieco trudniej, bo wy za mądrzy chyba jesteście i was trzeba skrócić troszeczkę.
Ja wam chciałem zrobić, jak wy robicie numer dla mnie, śmiejecie się, wyzywacie, to ja wam też zrobiłem numer. O. Tu woda jest.
Pytanie numer 1. Pierwszy kanał, na którym Krzysztof prezentował swój codzienny żywot w roku 2015, nawiązywał w nazwie do makreli w sosie pomidorowym, do oleju lub pomidorków, do szprota w sosie własnym, do śledzia tuszonego z cebulką.
Dzień dobry Państwu. Wczoraj kupiłem sobie, przeszłem się do sklepu. Tu w Starosielcach u siebie na dzielnicy i w Biedronce kupiłem flety z makreli w oliwie oliwek, a tu kupiłem sobie też flety z makreli w sosie pomidorowym, mozzarellą.
Pytanie numer 2. Ile co najmniej banów dostał major Suchodolski? Co najmniej jeden, co najmniej trzy, co najmniej sześć, czy co najmniej 10?
Niech widzą, kurwa!
Pytanie numer 3. Miska Neras, w której major spożywał m.in. kebaba w kapuśniaku, była ozdobiona grafiką przedstawiającą rybki, grzybki, kwiatki czy bliżej nieokreślone wzorki.
To jeszcze ja. O, właśnie tego kebaba wrzuciłem do zupy kapustniaka.
Pytanie numer 4. Co woził Lublinem w ubiegłym wieku Krzysztof? Mięso, zlewki żarcia dla świń, złom czy mleko?
No właśnie to Krzysztof Kononowicz.
Sprzęgło posadzisz.
Pytanie numer 5. Jaki rozmiar laczka nosi Krzysztof? 43, 44, 45 czy 46?
Kapcie są. Trzeba zawieźć kapcie. Się martwi o te kapcie. Ale to nic.
Pytanie numer 6. Jak wysoki jest mur Kargula? 2 metry 30 cm, 2,5 metra, 3 metry czy 1,90 m?
Proszę bardzo. Oficjalnie mówi. 2,30 ma. Proszę bardzo. Nawet więcej jak 2,30.
Pytanie numer 7. Jak miał na imię osobnik, któremu groził major, śpiewając oraz grając na gitarze przed domem? Pedro, Johnny, Jarek czy Chris?
I
Tylko trzeba śpiewać.
Johnny, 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 jesteś rozpierdolony.
Pan umie grać.
Johnny! Gdzie ty jesteś? Moja gwiazdo! Moja gwiazdo, gdzie ty jesteś? Mój wspaniały aniołku, ty mój kochany. Jesteś tu i tam. Tutaj jest. Wiadomo kto. Dobra, zamknij to już mordę!
Pytanie numer 8. Wsłuchaj się w dźwięk i powiedz, z jakim zwierzęciem ci się kojarzy. Ze szczurem, z wiewiórką, z rekinem, z motylem.
Motylek.
Pytanie numer 9. Co pysznie spożył Krzysztof na filmie, z którego ujęcie widzisz w tej chwili? Kotleta mielonego, owada, jogurt czy kanapkę z metką cebulową?
Że się niczego będzie nakładać, kurwa, uliczany. Trzeci raz.
Pytanie numer 10. Widzisz to ujęcie. Co za chwilę zrobi pacjent? Zakrztusi się, przekręci się na drugi bok, popłacze się, czy zacznie krzyczeć? Pytanie numer 11. Gdzie za granicą Polski pracował kiedyś Jan Łoś? W Niemczech, w Bułgarii, w Armenii czy w Szwecji?
Dobry wieczór Państwu. Tutaj jako nieboszczyk tutaj. Brat choruje i matulka choruje, do tego, a ja nie choruję, bo ja nie muszę. Ja się leczę alkoholem.
Pytanie numer 12. Widzisz to ujęcie ze słynnego filmu, w którym chłopaki wyjaśniali genezę swojego poznania. Co miał na czapce major? Herb Jagiellonii, herb Jagiellonii, logo marki Umbo, flagę Walii czy flagę Kanady?
Ja tak na niego spojrzałem.
Prawie 2 lata mieszkam.
Pytanie numer 13. Widzisz to ujęcie. Co musiał zrobić wtedy Wojciech? Zamknąć drzwi, wyłączyć kamerę, przynieść węgiel, czy zjeść galaretę?
Zamknąć drzwi.
Pytanie numer 14. Jakie buty kupił major? Za małe, za duże, dobre, wspaniałe.
Ja kupiłem dobre buty. Kurwa. Zaczepił. Sorry.
Pytanie numer 15. Z butelki po jakim piwie Mexicano pił słonowaty trunek własnej produkcji? Po żubrze, po wojaku, po Tatrze czy po specjalu?
Słonowate.
Pytanie numer 16. Widzisz to, co za chwilę powie major. Znów dokuczacie mi? Krzysztof chce mnie wymeldować? Popłakałem się. Oszukali mnie.
Popłakałem się.
Pytanie numer 17. Wspólne, ulubione danie obu mieszkańców Belwederu to rosół, babka ziemniaczana, spaghetti czy kebab?
Wojtek, może trochę babki?
Nie można. Było w lodówce.
Pytanie numer 18. Od kogo dostał różaniec Krzysztof? Od czyjejś babci? Od Wicki z Częstochowy? Od majora? Czy od mamy?
Od babci jego różaniec mam.
Dobra, dziękuję.
Pytanie numer 19. Do jakiego programu telewizyjnego major porównał prezentację produktów spożywczych przez swojego ukochanego przyjaciela? Mango, Lotto, Szansa na sukces? Szansa na sukces? Jaka to melodia?
Ale to tak się nie pokazuje, a to jest jakiś lotto? Ja pierdzielę, ty jesteś nienormalny człowiek. Tak się pokazuje. To się normalnie, że zupki są różne. Bo ty jesteś ciajmada.
Pytanie numer 20. Co się stało z Marcinem oraz jego żoną i córką? Najprawdopodobniej zostali zjedzeni, uciekli, przyjęli błogosławieństwo od leżnatora, zgarnęła ich dzielnicowa.
Chociaż telewizor. O, a to właśnie chciałem pokazać, to właśnie Marcin z Augustowa, swoją żoną i swoją córką, wspaniałą kobietą.
Według mnie zdobycie 10 punktów nie jest dużym problemem. 20 już bardziej, ale i tak wiele osób, myślę, da radę. Albo nie wiem, bo między łatwym a średnim podobno różnica za duża nie była, ale to widzicie.
Okaże się.
Może jak będziecie chcieli, to jeszcze pociągnę ten quiz. A ja dziękuję za wypowiedź.
Dziękuję. A czemu ty przyklinasz?
Powiem co? Co?
A czemu ty przyklnęłeś?
Powiedziałem, kurczę.
No to, słyszeliście.
Kurczę powiedziałem.
Dobra, nie będę nagrywał takich filmów.
I powiedziałem do niego spierdalaj.
Dobra, ja nie... O, już niedziela jest, ja film nagrywam, już przyklinasz.
Powiedziałem.
No, widzicie.
Brzydko powiedziałem.
Dobra, widzicie. Niedziela jest.
I co?
Ja normalnie film nagrywam. No, ostatnio się zatrułem czymś. Wymitowałem. Coś nieświeżego.
Tak.
Proszę nie przyklinać, bo niedziela jest. Ser zjem. Głodny jestem. Tak wolne liście ogółem. Na dobranoc kawał. Major idzie do okulisty. Okulista mówi, zakryj jedno oko. A major mówi do okulisty: do fryzjera, kurwa, idź! Do widzenia.